Jacek, porażka w Gliwicach z Piastem jeden do dwóch i tak jesteśmy po konferencji z udziałem szkoleniowców. Czego zabrakło? Bo trener Kamil Kuzera mówił, że, że pierwsza połowa w miarę wyrównana i tam nic złego się dla was nie działo praktycznie. Dwie dobre interwencje, interwencje Marcelego Zapytowskiego. Ale w drugą jednak lepiej wszedł Piast i, i, i właściwie sam powiedział Kamil, że od momentu straty gola, jak on to powiedział, od momentu gonga zaczęliście robić to, co powinniście.
Tak, myślę, że w pierwszej połowie mecz bardzo wyrównany. Ja miałem tam jedną fajną okazję, strzał zza szesnastki, niestety źle przymierzyłem, ale myślę, że Piast nam nie zagrażał w pierwszej połowie jakoś tak znacznie i tak jak pan powiedział, mecz wyrównany. W drugiej połowie trochę przejęli inicjatywę i, i trochę głupio stracona bramka też, bo, bo wrzutka na długi, przebitka i spadła idealnie Pyrce pod nogi i tak trochę gonga dostaliśmy i potem próbowaliśmy jeszcze coś zrobić, ale, ale nie ustrzegliśmy się drugiego błędu i niestety przegrywamy dwa jeden.
Wydaje mi się, że nawet lepsza twoja sytuacja była ta późniejsza, kiedy głową próbowałeś pokonać Franciszka Placha, tylko akurat uderzyłeś w środek bramki.
Tak, próbowałem ją. Ogólnie ciężka sytuacja z głowy. Myślę, że jakby był to Shiki, to, to lepiej by uderzył. Ja nie mam takich na co dzień sytuacji. Starałem się gdzieś dać do boku, ale no, tak wyszło, że akurat stał dobrze ustawiony bramkarz.
Jak to jest, że Korona Kielce na Suzuki Arenie to jest, wydaje się, zupełnie inny zespół niż na wyjazdach?
No, też byśmy chcieli to wiedzieć. Gdybyśmy to wiedzieli, to na pewno by to wyglądało lepiej. No, staramy się na pewno, ale, ale gdzieś musimy naprawdę to, to na Widzewie jeszcze poprawić na tym ostatnim meczu i, i postaramy się tam wygrać na koniec.
Dziękuję ci bardzo. Marcin, porażka. Oczywiście nie, nie chciałbym tutaj, jakby, żebyś to źle odebrał, że jakieś tam indywidualne cenzurki wystawiam za ten mecz, ale jakby nie, nie patrzeć i tak jak widziałem powtórki z tej pierwszej sytuacji, nie zaczęło się oczywiście od ciebie, bo to dośrodkowanie z prawej strony nie powinno już tam, tam dojść w pole karne, ale później ta przebitka Chrapka i to, że ta piłka gdzieś tam przy tobie, przy Ameją spadła i wpadła na, na Pyrkę. Nie wydaje ci się, że mogłeś lepiej tam zareagować?
No, ciężka sytuacja właśnie, tak piłka została zgrana z drugiego słupka i, i to taka była przebitka tak naprawdę. Ameyo pierwszy zdążył wsadzić, e, wsadzić nogę, ja też musiałem uważać, bo miałem żółtą kartkę. I, i nie wiem, ciężka sytuacja, potem nawet nie widziałem, gdzie ta piłka spadła i, i tylko zobaczyłem, że, że była w bramce.
Tak swoją drogą, kiedy tak będziecie pewnie analizować całe to spotkanie, wydaje się, że przegraliście walkę o środek boiska.
Ciężko powiedzieć, pierwsza połowa była wyrównana, tak jak można było za, zaobserwować, a w drugiej połowie no nie wiem, czy, czy to przegraliśmy w środku pola. No może za mało, nie wiem, zdecydowania, takiego agresywnego doskoku, może tego zabrakło?
Argumentów, bo o nich mówił Kamil Kuzera na konferencji?
Też, też. Mogę się z tym zgodzić w sumie.
Zastanawiam się, jak to jest w twojej sytuacji, no bo Korona Kielce, Śląsk Wrocław, te dwa kluby jakby teraz rywalizują między sobą o pozostanie w Ekstraklasie, chociaż z drugiej strony przecież jeszcze poniżej Korony jest i Radomiak, jest także i, i Wisła Płock, ale te oczy kieleckich kibiców y, skierowane na, na Wrocław pewnie będą też jutro, bo Śląsk gra z Wisłą Płock.
To na pewno.
Żeby zapewnić Koronie utrzymanie, no to kibice będą trzymać za nafciarzami, bo jak Śląsk przegra, to już Korona matematyczne ma utrzymanie. Ty grałeś w Śląsku Wrocław, teraz grasz w Koronie Kielce, masz rozdarte serce?
I teraz jestem zawodnikiem Korony i ja chcę jak najlepiej dla Korony, także oczywiście będę oglądał ten mecz i trzymał kciuki za Wisłę Płock, no i, i mam nadzieję, że, że może już to nam zapewni utrzymanie ten mecz, jak Wisła wygra.
Chociaż z drugiej strony to utrzymanie nadal bardzo blisko was, bo no, splot bardzo zdarzeń dla was niepomyślnych musiałby się zdarzyć, żeby, żeby Śląsk Wrocław w tych trzech meczach punktował, skoro on nie wygrał od dziewięciu kolejek, a teraz musiałby wygrać dwa razy i przynajmniej punkt dołożyć, a wy z drugiej strony musielibyście tracić już tylko punkt, a przecież wcale nie jest powiedziane, że z Lechem musicie mecz przegrać.
No dokładnie, chcieliśmy dzisiaj wygrać, ale niestety się to nie udało. Teraz mamy mecz z Lechem Poznań u siebie na Suzuki Arenie, a wiadomo, że, że w tej rundzie bardzo dobrze się czujemy u siebie w domu, także mam nadzieję, że, że tak jak i z Rakowem wywieziemy z tego meczu trzy punkty z Lechem.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Powodzonka.